Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj dzień w kuchni, zrobimy sobie dzień jedzenia, cały dzień jedzenia, wszystko co dzisiaj będę jadł. 2700 kalorii, także będziecie mogli sobie spokojnie to wszystko zrobić sami. Przede wszystkim posiłki są łatwe, szybkie do przygotowania, no i smaczne, czyli wszystko co najważniejsze, jeśli chodzi o gotowanie u facetów, bo nie znam faceta, który lubi siedzieć długo w kuchni. Na początek wpadnie nam omlecik, omlecik a la pizza, zobaczycie jak go przygotowuję. Naprawdę fajny przepis, który robi się bardzo szybko. Dobra, zaczniemy sobie od rozbicia jajek. Jak zawsze musiała mi wpaść łupka. Zawsze jak rozbijam jajka, to zawsze wpadnie mi jakaś skorupka. Nie wiem, czy mam złą technikę, czy mam po prostu <laughs> za dużo siły i te po prostu jajka pękają już jak mam je w ręku. Dobra, kolejny składnik, czyli mąka. Tutaj już sobie na wadze zmierzymy. 60 gram mąki wsypane. No i kolejny składnik, mleko. Potem dolewamy sobie mleka. Byłem na zakupach rano, także całe jest. Szczypta proszku do pieczenia, żeby wyszło z tego lepsze ciasto. Dobra, wystarczy. No i do tego, żeby nadać temu takiego smaku właśnie pizzy, dodaję sobie oregano. I dorzucimy sobie troszkę papryki ostrej. Starczy. Ok, i wszystko mieszamy. Dodajemy 5 ml oliwy, tu już na oko sobie zmierzę. Dobra. Wiecie, jak trenujecie już 7-8 lat, trzymacie tą michę, to jesteście w stanie już wzrokowo mniej więcej określić, ile znajduje się na talerzu, czy właśnie takiej oliwy. Oczywiście jak jestem przed samymi zawodami, to wszystko już skrupulatnie ważę, mierzę, nawet żeby to była różnica 1-2 gramów, ale jak jestem na takiej zwykłej redukcji, czy tam powiedzmy masie, to robię to na oko, bo mniej więcej wiem, ile dany produkt, jak wygląda na talerzu. A ciężko żyć tak, że cały czas mamy przy sobie tą wagę kuchenną, tak? Także takie małe wtrącenie. W każdym razie rozgrzewamy patelnię, rozprowadzimy oliwę i wrzucimy ciasto na patelnię. Jeśli nie wyjdzie Wam idealnie okrągła pizza, to się nie przejmujcie, po prostu ma to dobrze smakować, no chyba że robicie to danie na randkę, to wtedy warto jednak odmierzyć tak, żeby było idealnie równe, żeby to ładnie wyglądało. Wrzucam jeszcze pod przykryciem, poczekamy, aż się z jednej strony zrobi, obracamy i potem będziemy nakładać składniki.
Dobra, i na tą stronę sobie nałożymy wszystkie składniki. Wyłączyłem teraz gaz, bo nakładam składniki i będzie to tak. Koncentrat pomidorowy, mamy tam napisane 25 gramów, więc takich 5 płaskich łyżek sobie wrzucimy. Rozsmarowujemy dokładnie po całej pizzy. Tutaj mam przygotowaną szynkę, mozzarellę i kukurydzę, którą sobie wcześniej odmierzyłem, także nakładamy tutaj wszystko. Zaczniemy sobie od szynki. Włączyłem gaz, posypuję jeszcze z góry tutaj oregano, żeby nadać takiego fajnego aromatu i pod przykryciem około 5 minut i będzie gotowe. Pizza zjedzona, teraz zrobimy posiłek numer 2 i będą to jabłka prażone razem z makaronem i twarogiem. Też banalny przepis, bardzo smaczny. No i będę sobie prażył, czy tam może dusił, zwał jak zwał, jabłka. Zaraz Wam pokażę, jak to robię, żeby wychodziły takie najlepsze w swoim rodzaju. Dolewam sobie tutaj troszkę wody i do tej wody wrzucam słodzik. A 4 starczą. Mimo że jabłka są słodkie, to twaróg niestety nie jest słodki, więc trzeba to dosłodzić i dużo cynamonu, im więcej, tym lepiej moim zdaniem. Nie wiem jak wy, ale uwielbiam zapach cynamonu. Dajemy sobie to na palnik, mieszamy tak, żeby ten słodzik się tam zmieszał z tą wodą. No i sobie prażymy, dusimy, czy jak to woli. Mieszamy co chwilę i czekamy, aż będą miękkie i takie soczyste. Zagotowała mi się już woda, także wrzucam 100 gram makaronu. Tutaj jeszcze się prażą te jabłka, jest ich dokładnie 300 gram. Przygotowuję sobie już tutaj twaróg, 100 gramów. Generalnie jestem osobą, która bardzo nie lubi smaku twarogu, szczególnie na słono, dlatego jak już go robię, to tylko i wyłącznie na słodko. No i najważniejsze, czyli jabłka prażone. Zobaczcie, jak to wyszło. A gwarantuję Wam, że smakuje jeszcze lepiej niż wygląda. Poczekam, aż ostygnie i zabieram się za jedzenie. Robimy teraz posiłek numer 3 i będzie to spaghetti pomidorowe. Ja robię go troszkę inaczej, dlatego że w jadłospisie tutaj jeszcze mamy cebulę, ale ja cebuli bardzo nie lubię, dlatego jej po prostu nie wrzucam. Więc po prostu dodam sobie tutaj Do mięsa mielonego chude mięso z indyka, oliwy 12 ml. Do tego dorzucam przyprawy i to wszystko wrzucę na patelnię. Tam już gotuje się woda na makaron. Jak widzicie, taki spaghetti durum, który zaraz wrzucę, jak tylko woda się ugotuje. Więc kolejne danie, które robi się naprawdę bardzo szybko. Tutaj papryka i przyprawa po staropolsku. Mięso już jest gotowe, teraz wrzucam makaron, bo zaczęła się właśnie gotować woda. Także jak jest 8-9 minutek i makaron będzie gotowy. Potem wszystko wrzucimy na patelnię, dodamy pasaty. Chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że jeśli chodzi o tą staropolską przyprawę do mięs, to bardzo mocno mi się kojarzy ona zawsze z moimi pierwszymi przygotowaniami do zawodów, które były w 2015 roku, dlatego że codziennie ją wtedy katowałem. A moja dieta wyglądała wtedy tak, że rano jadłem 6 jajek, potem było 4 czy nawet 5 posiłków, które wyglądały tak samo, czyli to była gotowana kura, którą potem smażyłem razem z tą przyprawą, do tego ryż i chyba jakieś tam jeszcze warzywa były, już nie pamiętam dokładnie co, chyba ogórek i papryka i tak wyglądały wszystkie posiłki przez cały tydzień. Odmierzam sobie tutaj pasatę. Potrzebujemy jej 200 ml. Ok, odcedzamy makaron, dorzucamy pasatę. 2 minutki mieszania i posiłek gotowy. No i przekładamy sobie na talerzyk. Jak widzicie, objętościowo też wychodzi to dosyć sporo. No i na koniec dorzucamy mozzarellę. I czekamy, aż się troszkę nam porozpuszcza. Możemy to przemieszać. Będzie takie fajne, ciągnące. W przepisie jest jeszcze pietruszka, ale dzisiaj nigdzie nie mogłem znaleźć jej w sklepie, więc niestety tej pietruszki nie będzie. Dodaję taki fajny kontrast do posiłku, że to wygląda dużo ładniej, no ale dzisiaj muszę się zadowolić niestety brakiem tej pietruszki, także zjem takie danie. No i przyszedł czas na ostatni posiłek. Będzie to kasza jaglana. Tutaj jest jej 100 gramów, jest już ugotowana. Dorzucam tutaj jogurt naturalny, 250. Więc musimy użyć troszkę jeszcze z drugiego. Ok. Dobra, dodajemy sobie odżywkę białkową, dokładnie 15 gramów. Ok. Jak ktoś lubi słodsze, to może dodać sobie jeszcze tutaj troszkę słodzika. Ale myślę, że sama odżywka białkowa już nada nam ten smak. Jak widzicie, szybko się fajnie wymieszało. Dobra, i dorzucamy borówki, tutaj 120 gram. Też sobie wmieszamy. No i na koniec płatki migdałów.
Generalnie zależy, jakiej kaszy jaglanej użyjemy. Tutaj używałem takiej, no to gotowanie to jest około 15-20 minut, ale możemy użyć też błyskawicznej, wtedy taki posiłek robimy praktycznie no, w jakieś 5-7 minut, bo wystarczy tą kaszę jaglaną zalać, potem dorzucić ten jogurt, odżywkę, no i borówki oraz migdały, więc kolejne już ostatnie szybkie danie. Także tak wygląda dzisiejszy dzień gotowania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, że zaczerpniecie jakieś inspiracje, możecie nawet skopiować cały ten dzień. Cały ten dzień również znajduje się w jadłospisach, które stworzyłem. Jest to jeden z 14 dni. Jeśli cofniecie się 3 filmiki wstecz, to tam też znajdziecie cały dzień właśnie z tego jadłospisu, więc już macie dwa takie dni, które możecie sobie użyć, a reszta znajduje się w tym jadłospisie. Podlinkuję Wam tutaj na dole, możecie sprawdzić sobie, o co tam dokładnie chodzi. Dziękuję Wam za obejrzenie materiału. Widzimy się już w następnym, także zostawcie subskrypcję, skomentujcie, no i oczywiście dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.